Zaczęliśmy kilka tygodni temu i pstryknięcie palcem i już jesteśmy teraz. Po dwuczęściowym finale Doktora. Pogadamy sobie dzisiaj o całym sezonie. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek, ze mną są dzisiaj Natalia, Radek. Kochani, jakie wrażenia? Bo mam wrażenie, że każdy z nas może mieć zupełnie różne podejście do tego, co się wydarzyło tutaj.
Tak, to może zacznę od pierwszej części odcinka, tego co mieliśmy tydzień temu w zasadzie. Tak jak można było się spodziewać, tak jak niektórzy się spodziewali, niektórzy się spodziewali inaczej. No Susan Twist okazała się być no, głównym tak jakby wrogiem, tak jakby głównym wrogiem, za nią się krył główny wróg, więc tutaj ona nie była tylko żartem, to co się działo przez ostatnie odcinki, wszystko to było właśnie związane z Susan Twist, ale bardzo mi się podobało w tym odcinku, że doktor przez większość odcinka podejrzewał to, co myśmy zaczęli podejrzewać, i bo mówiliśmy o tym co najmniej parę razy, czy to coś jest związane z jego wnuczką, ze Susan.
Tak, od samego początku, jeszcze przed intro poleciał ten motyw i później oparli na tym cały wątek. Tak musimy to podsumować tak górnolotnie. Natalia miała rację <laughs> od początku, bo to jest ważne. To nie był troll.
Trochę jestem, ja to pisałam w swojej recenzji już, że jestem na siebie zła, bo ja odcinek Pyramids of Mars widziałam, nie wiem, parę miesięcy temu. Po prostu ja sobie powtarzam jakieś archiwalne odcinki Doktora. I ja widziałam ten odcinek i wiecie, co jest najlepsze? Ja się nie zorientowałam, nie połączyłam kropek. Wydaje mi się, że gdzieś się zafiksowałam w swojej głowie na tej teorii, że Susan jest Susan, że Susan Twist jest Susan, wnuczką doktora i tak mocno jakby mój mózg nie przyjmował do wiadomości, że to może być coś innego, że w ogóle się nie zorientowałam, o co chodzi, a to było tak mega oczywiste.
To było mega oczywiste.
Jeżeli znałbyś odcinek, ten Pyramids of Mars, gdzie potem do mnie te wszystkie cytaty, te wszystkie rzeczy, które tam były wygłaszane, jakby dotarły, to miałam tak, no przecież to było oczywiste, jakby dużo rzeczy tak bardzo było.
Aha.
W ogóle jeszcze podkreślę to, ja tak bardzo miałam fan z tego serialu, z tego sezonu, że ja nie czytałam żadnych fanowskich teorii. Potem się okazało, gdzieś to wypłynęło, że jakby fani już też od dawna wiedzieli, tacy, którzy oglądali te archiwalne odcinki. Ja tego nigdy nie sprawdzałam i byłam na siebie wściekła, że nie połączyłam kropek i cały czas parłam w tą teorię, że Susan, gdzieś w głowie, że Susan Twist będzie wnuczką doktora, co sam doktor myślał, że też tak jest, więc hej. <laughs>
Czyli z Classic Who, ze starych odcinków Doktora Who w jakby sezonie, który jest trochę skierowany do świeżej widowni, żeby, nie wiem, żeby wkręcić nowych ludzi w ten serial.
Wychodzi na to, że Classic Who jest takim bonusem, który pomaga rozgryźć, o co chodzi dokładnie, zanim to się rzeczywiście wydarzy na ekranie. To jest taki pakiet premium, a wszyscy muszą czekać do ostatniego odcinka, no do przedostatniego odcinka, żeby się przekonać, o co tutaj dokładnie chodzi.
Tak. Ale ogólnie w tych odcinkach, w tych dwóch ostatnich odcinkach mieliśmy dość dużo tego Classic Who, bo mieliśmy potem też fragmenty Sarah Jane, mieliśmy oczywiście Mel w dużej roli w tych dwóch odcinkach. Ogólnie Classic Who naprawdę jest silnie widoczny, według mnie nawet bardziej widoczny niż w tych pierwszych sezonach Russella T.
Dokładnie.
Daviesa.
Chciałam dokładnie to powiedzieć, że ten sezon jest w ogóle naznaczony dużymi mrugnięciami oczkiem i smaczkami Classic Who, bo jednak przez wszystkie sezony gdzieś mamy te nawiązania w ubiorze, w jakichś po prostu tekstach związanych z Classic Who, tak? Same projekty kostiumów doktora w poszczególnych odcinkach. Jak mamy ten odcinek o Bridgertonach, to też było nawiązanie do Surdutu chyba czwartego doktora. To się przewijało przez cały sezon i dostaliśmy zwieńczenie tego nawiązań tych do Classic Who właśnie w finale sezonu.
Ja mam wrażenie, że na początku tak trochę byłem rozbity tym zakończeniem i miałem takie: okej, przez co właśnie przeszliśmy, trochę wydawało mi się to trochę odklejone od powiedzmy większości tego sezonu, szczególnie jakichś początków, ale później zacząłem sobie myśleć i myślę, że najbardziej mi pomoże to, jeśli kiedykolwiek obejrzę to jeszcze ponownie. Rzeczywiście te wszystkie mrugnięcia okiem, ta buntująca się TARDIS, to, że Sutek tyle lat podróżował z doktorem. Ja wiem, że to nie da się chyba aż tak retrospektywnie podciągnąć pod, nie wiem, wcześniejsze sezony, jeśli dobrze rozumiem, ale to było całkiem sprytnie napisane przez Russella T. Daviesa. To trzeba mu oddać. To było całkiem fajnie rozegrane. I trochę dodawało to, może, nie wiem, może to powinno dodawać więcej takiego ciężaru tej serii, ale chyba nie zadziałało to przynajmniej dla mnie aż tak bardzo.
Tak, a oczywiście doskonale, tak, znaczy przejdziemy za chwilę do drugiej części, bo według mnie na poziomie pierwszego odcinka to według mnie nadal wszystko git, git, super. I tak jakby te sceny w Unicie, te sceny, ten moment, kiedy wracają wspomnieniami do tej nocy, kiedy właśnie Ruby została pod kościołem zostawiona. Wszystko to było naprawdę bardzo ładnie zrobione. Były emocje, było to też bardzo ładnie zrealizowane.
Tu się z wszystkim z tobą zgodzę, ale jest tutaj jeden wątek, na przykład, który strasznie mnie zirytował, jakby wątek w serialu, ale zdenerwował mnie doktor. Ja nie mówię, że to jest coś złego, ale wywołał we mnie uczucie irytacji jako postać, to zbudowanie tej postaci, Bo mamy tu doktora, który nie słucha totalnie innych, bo nasz ten doktor, który jest tutaj trochę, on jest trochę buntowniczy, jest trochę bardziej władczy niż nasi poprzedni doktorowie, mam takie wrażenie. I okej, jakby w drugiej części nam się to wszystko wyjaśniło i mamy wielki happy ending i nic się nie stało, ale z jego winy, z jego nieposłuchania rozkazu ktoś ginie i gdzie on to sobie, no idź, idź, wszystko spoko, w porządku, jakby nie słucha tego, co doradzają mu inni i taki jest bardzo beztroski i wydaje mi się, że to będzie bardzo budowało nam tego też doktora Ncutiego Gatwy, który będzie trochę inny, który będzie uczył się na błędach, który będzie się zmieniał. On już nam się zmienił przez ten sezon, a w następnych sezonach myślę, że będzie przechodził jakąś generalną drogę i przemianę.
I co chciałeś powiedzieć o tej drugiej części, Radku?
Drugą częścią to bym podzielił to na dwie części. Bo mamy oczywiście rozwiązanie, tak, ja wiem o tym, że tutaj trochę się ten... Mamy oczywiście rozwiązanie wątku Suteka, które być może jest trochę banalne, być może oczywiście wykorzystuje takie rzeczy, które bym powiedział dość proste, jak na dość proste, typu, że wiadomo o tym, że tutaj są też wspomnienia, jest ta nowa TARDIS stworzona z tych wspomnień, a potem to dość rozwiązanie jest dość proste, że tak jakby doktor robi to, czego nie potrafił zrobić te wiele lat temu. I ktoś mówi, że to jest proste, tylko że jak sobie pomyślimy o jakichś rozwiązaniach tego typu wątków w Doktorze Who, to wiadomo o tym, że często też rozwiązania Doktorze Who to wyglądają, no bierzemy cudowną łyżkę, tutaj mamy akurat cudowną łyżkę i ta cudowna łyżka sprawia nam, że wszystko się rozwiąże i wszystko jest pięknie. I tak jakby masy było tego typu rozwiązań Doktorze Who, więc do tego nie mam problemu. Może wy coś macie, jakieś większe zastrzeżenia?
Ja nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Właśnie bardzo mi się podobało te rozwiązanie, które było takie klasyczne, takie doktorowe, gdzie po prostu mamy zwykły przedmiot użytku codziennego, który zmienia wszystko. Że ta zwykłość, zwykły człowiek, zwykła rzecz, zwykły przedmiot jest cudowny i jest w stanie zmienić. I to jest mega doktorowe.
Fajny przekaz.
Co mocno tutaj dla mnie było zaskakujące, doktor kogoś unicestwił. Ja wiem, że to jakby było zło takie mega, ale zwróćcie uwagę, że doktor dopuścił się do unicestwienia i zabicia kogoś, czegoś, co zazwyczaj on starał się tego zawsze unikać, więc mi się wydaje, że ten doktor, to co ja podkreślam, po prostu doktor Ncutiego Gatwy jest dużo bardziej buntowniczy i agresywny. To nie chcę w ten sposób tego, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Że on jest
Tak.
Tak,
trochę jest bardziej niebezpieczny, o.
ale to jest trochę przewrotne, bo teraz mówisz o doktorze, który musiał dopuścić się tego, a z drugiej strony mamy Suteka, który który no, był tym bogiem śmierci, ale z drugiej strony, tak jak było to nam wyjaśnione w ostatnim odcinku, doprowadził do jakby do stworzenia czegoś, więc mamy tutaj takie sprzeczności.
Czyli tak, on był bogiem śmierci, który tak, stworzył życie i doktor, który krzyczy, że on jest życiem.
Tak.
Tylko zwróćmy uwagę, że zawsze w każdym jakby zagrożeniu, wszystkim co się działo, doktor zawsze szukał innego wyjścia. Właśnie próbował gdzieś kogoś zamknąć, próbował kogoś, nie wiem, no tak jak właśnie z Sutekiem, próbował go unieszkodliwić na wieki, ale nigdy nie dopuszczał się do unicestwienia. A tu po prostu zrobił to, tak? Unicestwił go.
Tak.
Prawdopodobnie. Tak, tak.
I skoro wspomniałaś chwilę temu o tym zwykłym człowieku, o tym, co bardzo fajnie w wątku, jakby rozwiązaniu wątku Suteka, to mamy z zwykłym człowiekiem, to idzie w stronę Ruby. I mamy w tym odcinku, że Ruby się okazuje być zupełnie zwykłym człowiekiem. I jakby co, to nie jest według mnie samo złe w sobie, że Ruby jest zwykłym człowiekiem i hurra, że to po prostu wszystko niszczy, że tego nie powinno być. Tylko dla mnie w tym odcinku, przynajmniej może mi to wytłumaczycie w jakiś logiczny sposób, bo wszystko czytałem w internecie, według mnie nie satysfakcjonuje, czy to, co dostajemy w tym finalnym odcinku, w jakiś logiczny sposób kończy albo tłumaczy, kim jest Ruby.
Nie.
Jeszcze wszystkiego, to znaczy na razie nam został przedstawiony obraz tego, że po prostu Ruby jest niezwykła przez swoją zwykłość i przez to, i przez powiedzmy poświęcenie jej matki też można to stwierdzić, bo jakby jej przeżycia były też mocno włożone jakby w to, kim ona się stała.
Nie znamy.
Tak przynajmniej nam to zostało wyjaśnione, ale nadal nie wiemy, kim jest ojciec Ruby.
Tak,
<laughs> Zawsze zostaje ten jeden kolejny troll do wykonania. Russell T. Davies powie nam pod koniec drugiego sezonu, tak, ojciec Ruby też jest zwykły.
no i to.
No, nie było, tylko wcale by to nie było złe, że Ruby
Nie.
Ale nie, tak, tylko że ja nie widzę problemu w tym, tylko tak jakby nam to przynajmniej w sposób czytelny dla widza nie tłumaczy, co się działo z Ruby przez te poprzednie odcinki.
jest taka zwykła.
I dlaczego śnieg padał i w ogóle...
Tak.
No, ale pytanie ze śniegiem, czy to była Ruby?
A to czy już nie rozmawialiśmy kiedyś o tym, że to w sumie był troszkę doktor?
Śnieg był Ruby?
Czy nie? Już nie pamiętam.
Troszkę doktor.
Że to jakby sama Ruby nie, ale przez to, że była razem z doktorem, to taki efekt wywoływała?
Nie, znaczy nie wiem, czy doktor, ale jeszcze bardziej mnie jakby, bo tego efektu śniegu nie mieliśmy wcześniej, nim poznała doktora, przynajmniej nic nie wspomina o tym, że potrafiła wywoływać śnieg. I nie mieliśmy też, tak jakby została sama w 73 yardach śnieg też nie padał, tak? Powiedziała nawet to, że umiałam kiedyś wywoływać śnieg. Nie potrafiła tego robić.
Tak, było tak. Ale ja to...
Więc pytanie jest, co jest, który powoduje, z kim Ruby musi się zetknąć, że wywołuje śnieg?
Ja jakby co, ja to rozumiem, tylko według mnie, przynajmniej w tej wersji, która jest na razie zaprezentowana, tym co było w tym finałowym odcinku, to jednak nie jest to satysfakcjonujące dla widza. To znaczy można sobie dopowiadać to pojedynczymi zdaniami z innych odcinków, ale według mnie trochę tutaj wyszło zbyt bardzo miszmaszu i trochę taki jest wątek zamknięty, ale nie do końca, więc nie mam z tym problemu, gdyby to było jakoś jaśniej określone. Tutaj jednak według mnie trochę za dużo jakiegoś takiego bałaganu, trochę za dużo upchnięcia wszystkiego jednocześnie wyszło.
To ja wam powiem, że ja miałam dużo większy zagwozdkę. Od pewnego momentu praktycznie w ogóle nie byłam w stanie się skupić na reszcie fabuły. W momencie, w którym pani Flot powiedziała this clever boy. I ja w tym momencie Klara! Ale ja wiem, że oni się znowu z nami bawią do cholery. Ja się założę, że to jest zabawa z nami. Ona po prostu...
Słyszałem o tej Klarze.
Tak, tylko że w przypadku
Oni muszą się bawić, ale ja w tym momencie miałam łzy w oczach i nie mogłam się po prostu... Wiecie, ja po prostu... Po tym tekście to był tekst z Klary.
ale wiesz,
Tylko czy to nie jest znowu zabawa z nami?
wiesz, oczywiście, tak jakby też są oczywiście teorie o mistrzu i inne, tak, inne ten, ale w tym wypadku to jednak tutaj finałowa scena nam wprost sugeruje, że ten wątek w jakiś sposób będzie kontynuowany, że tu według mnie Russell T. Davies buduje coś dalej. Tylko
No tylko to też jest ciekawe właśnie z tą końcową sceną, bo możecie napisać w komentarzach, ja tą postać też już gdzieś widziałam i ja sobie nie umiem tylko skojarzyć skąd, w którym odcinku, czy to był Classic Who, czy to były te nowe odcinki teraz od dwa... Ja gdzieś widziałam tą postać i nie wiem, kto to jest, nie umiem sobie przypomnieć. Nie wiem, czy wy wiecie? Ja nie.
ja widziałem obrazy z kim to, kto to był, ale teraz nie jestem w stanie powiedzieć.
To może być równie dobrze jakiś randomowy odcinek, który gdzieś kiedyś widziałam, ale w każdym razie z kim jest ta postać? I teraz jest pytanie, jak bardzo się z nami bawią? Czy to jest, nie wiem, może trickster jakiś, albo nie wiem, jakiś inny, albo inny władca czasu, który przechodzi reinkarnację, tak?
No.
Tak, ponieważ według mnie też jest problem w przypadku tego sezonu, że czy Sutek był tym, który czeka?
Też może być. Nie sądzę. Nie sądzę, że to był ten, który czeka.
Tak, i dlatego według mnie ten finałowy odcinek, te finałowe odcinki to jednak są też z tego powodu, że ten sezon był dużo krótszy niż to, co Russell T. Davies pisał te kilkanaście lat temu, bardziej połową sezonu niż całym sezonem.
Trochę tak, trochę tak. Na pewno to nie wybrzmiewa aż w taki sposób. Wiecie co, ja jestem bardzo ciekawy, jak to by było rozegrane, gdyby rzeczywiście można było mieć, nie wiem, kilka odcinków więcej, bo rzeczywiście mieliśmy w tym sezonie kilka odcinków typu jesteśmy w zupełnie innych miejscach. Jakby zupełnie narracja nam nie podąża jakby do przodu, ale takie odcinki muszą być, bo to jest Doctor Who i bez jakby te odcinki, te, które były, powiedziałbym, że najbardziej oderwane fabularnie od jakby core osi z Ruby, były <laughs> najciekawsze w tym sezonie.
Ale wiecie, co wam powiem? Mi się w ogóle wydaje, że każdy ten odcinek, ich było mniej, ale zauważcie, jak każdy z tych odcinków miał wpływ na coś, tak? Jak każdy odcinek praktycznie do czegoś nawiązywał. Okej, przez wszystkie odcinki nam się Susan Twist, tak, przesuwa. Nawet w ostatnim odcinku mamy nawiązanie do 73 yardów, gdzie doktor się pyta, a skąd to wiesz, tak? Gdzieś to wszystko jakoś tak pięknie się łączy. Gdyby tych odcinków było więcej, trudniej byłoby zbudować tą taką pajęczynę, tą taką sieć całości. Więc ja jestem, wam powiem szczerze, bardzo usatysfakcjonowana. Dla mnie ten sezon był fenomenalny, ale jakby powiedzmy, że całość tego sezonu fabularnie, jakby okej, to jest takie 8 na 10. Towarzyszka doktora to jest 8 na 10.
Tak, jeszcze chciałem odnośnie...
Ale reinkarnacja doktora to jest 1 000 000 na 10. Ncuti Gatwa jest fenomenalny i z tego wszystkiego, z całego tego sezonu jest tym, co mnie cieszy najbardziej, że to się udało, że udało się obsadzić w końcu doktora.
Tak, on się udał.
Ja nie narzucam nic Capaldiemu, ja nie zarzucam nic Whittaker, ale oni nie mieli tej doktorowej charyzmy. Może byli źle pisani, może to były złe czasy, ale Ncuti Gatwa jest fenomenalnym doktorem. Jest tak, tym, na co czekałam.
Zdecydowanie.
Tak, jeszcze tutaj chciałem dodać odnośnie pani Flood, ponieważ nie tylko ten strój, ponieważ ten strój, który był w tym odcinku, to jest nawiązanie do stroju Ramony z klasycznego Doctor Who, więc, ale inne stroje, które były w innych odcinkach, też były nawiązaniami do strojów różnych towarzyszy doktora z innych sezonów, z Classic Who, z nowego Who, więc
To nie była to jakaś władczyni czasu?
tak.
Coś takiego się... Tak? Okej, dobra, to ja nawet wiem, o co chodziło mniej więcej.
Tak, więc wygląda na to, że tutaj jest coś więcej, jest coś więcej. Nie wiem, czy świąteczny odcinek nam coś więcej powie, bo raczej świąteczne odcinki były zwykle dość osobne, ale to różnie bywa. Wiadomo, tutaj w tym wypadku Steven Moffat pisze, więc też może być bardzo różnie, ale jakby co, to jakbym miał powiedzieć, czy ten sezon był udany? Był. Czy trochę mnie zawiódł na końcu? No zawiódł, więc liczę na więcej.
Ja bardziej miałem takie po pierwszej połowie finału byłem troszkę taki rozczarowany. Druga trochę mnie uspokoiła, trochę miałem takie okej, dobra, całkiem to mądrze połączyli, a nie, że tylko wiecie, patrzcie, haha, Susan Twist i na tym będziemy się w sumie opierać. Nie, ogólnie jestem zadowolony z drugiej części finału, ale w sumie to nawet nie mam się jak pokłócić tym razem z tobą, Radku, bo też jestem w sumie tego zdania. Ten sezon był spoko, niektóre odcinki to jest w ogóle peak Doktora Who. Na pewno przywołały taką klasyczną magię doktora Russella T. Daviesa, jego odcinków, ale mamy pole do poprawy, że zdecydowanie jeszcze możemy iść troszkę wyżej. I cieszę się, że jakby nie będziemy musieli czekać na ten drugi sezon jakoś nie wiadomo jak długo, ponieważ no tak, teraz świąteczny special w grudniu, a nowy sezon w następnym roku, no, czym szybciej dawać. <laughs>
Wiemy, że ta oglądalność doktora nie była najlepsza. Jakby T. Davies się mówił, że się tego spodziewał, tak? Bo wiadomo, że to jakby jest nowy start, nowe trochę musi się ten doktor pozbierać po tym, co się działo przez ostatnich parę lat. I mam nadzieję, że to skłoni Disneya i BBC do współpracy i w tej przerwie czekania na doktora zarzucą nam jakimiś sezonikami. Tak.
Tak, ale tam jest taka jeszcze jedna teoria odnośnie klasycznych sezonu, że umowa z Maxem w USA trwa jeszcze przez rok i być może na to czekają, być może wtedy coś zaczną bardziej myśleć, bo jednak zrzucanie tego na Disney Plus poza USA, to nie wiem, czy Disneya satysfakcjonuje.
To wszystko zależy od tak naprawdę wyników oglądalności tego sezonu. A jak ty mówiłaś, Natalia, przed chwilą o oglądalności, to jakby na podstawie czego? Jakby z samych ratingów w Wielkiej Brytanii? Bo jakby teraz to jest średni wyznacznik, ponieważ one są później od emisji na iPlayerze, więc osoby, które wcześniej by oglądały powiedzmy day and date, nawet tej Wielkiej Brytanii, co nie premierowo, żeby nie przegapić odcinka, oglądały na tym BBC One.
No. Okej. Okej.
A teraz są z automatu przekierowane na iPlayera, więc po prostu jest najszybciej można w ten sposób oglądać.
Okej, to jest trochę przekłamane.
No ja myślę, że dla doktora jest przede wszystkim ważna ta międzynarodowa ekspansja Disney Plus i to, żeby... Jestem ciekawy w ogóle, jak Disneyowi pyknął ten serial. Mam nadzieję, że lepiej niż gorzej. Trzymam kciuki. Potrzebujemy wreszcie stabilizacji w świecie Doktora Who na dobre kilka lat przynajmniej.
I więcej.
Oby, no może nie na zawsze, ale mam nadzieję, że to nie jest jakaś, wiecie, że nie padniemy tutaj w pułapkę jakichś korporacyjnych zagrywek i tabelek.
Nie.
Po prostu, wiesz, trzeba zrobić cięcie, to nieważne jak co jest dobre, czy co ludzie kochają, albo jaki ma potencjał na przyszłe sezony. Nie, teraz nam się to nie podoba, obetnijmy to. W każdym razie, no, na razie nie mamy specjalnie powodów do obaw. To są po prostu takie nasze stałe FOMO, które się odzywa w przypadku Doktora Who, ponieważ jesteśmy straumatyzowani przez poprzednie lata.
I Disneya.
Jesteśmy.
Oj, tak, i szczególnie to, co się działo w ostatnich latach w branży streamingowej. Dobrze, dajcie nam znać, co wy uważacie o tym sezonie, o tym dwuczęściowym finale i jakie macie perspektywy na przyszłość doktora. Co jakby nam teasuje Russell T. Davies i czy Moffat dostarczy dobry special, Radek? Dostarczy dobry special?
Ja mam nadzieję, że przynajmniej w jakiejś formie pojawią się Dalekowie. Jeżeli nie w tym specjalu, to przynajmniej w drugim sezonie.
Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Widzimy się regularnie na Hype Trainie przy omawianiu ogólnie popkultury i kiedyś pewnie znowu porozmawiamy o doktorze w oddzielnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie.